E A Sports. It's in the game.
Z malowniczego Parku Książąt witają Dariusz Szpakowski. Będę wspólnie z Włodkiem Szaranowiczem komentował to spotkanie.
Nazwa stadionu pochodzi od dawnego parku, na terenie którego został wybudowany ten piękny stadion.
No i powstrzymał akcję. Czy to wykorzysta? Ależ wyciągnął tę piłkę.
Jestem pod wrażeniem, jak on to zrobił.
Benzema. Remi. Czy to wykorzysta? No prosto w bramkarza, nie przemyślał tego uderzenia.
Diarra. Benzema. Trochę to wejście wybiło go z równowagi, ale udało mu się nie przewrócić. Tuż, tuż obok bramki.
Obrońcy do końca zawzięcie przeszkadzali mu przy tej akcji, nie dopuszczając do groźnego strzału.
Chyba nie miał lepszego pomysłu i zagrał do bramkarza. Ribery. Remi. Benzema. Górków. Piłka chodzi jak po sznurku. No i pierwsza bramka w meczu. Ależ finezja i czyste uderzenie piłki.
Nie na darmo cieszy się sławą prawdziwego wirtuoza.
Pierwsza bramka zdobyta została w dziesiątej minucie. No i mamy przywilej korzyści.
Niektórzy sędziowie zbyt wcześnie przerywają grę.
Nie odnieśli jednak korzyści, więc będzie rzut wolny. No teraz świetna współpraca, spójrzmy. Diarra. Benzema. Strzela! Słupek! Nie ma bramki, piłka poza boiskiem. Przeciwnicy przejęli. Simunić. Czyste zagranie, przejmuje piłkę. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Luka Modric. Partnerzy z drużyny podążają za tym atakiem. Ładne podanie. Ma miejsce, aby wrzucić w pole karne. Kapitan! Prosto w bramkarza. Ivica Olić. Luka Modric. Ivica Olić. Okazja do dośrodkowania. Dośrodkował? Ach, fantastycznie z woleja. Luka Modric. Odebrał piłkę czysto, ładnie. I będziemy mieli wrzut z autu. Jak się podoba dzisiejszy mecz, Włodek?
Ktokolwiek tu przyszedł, na pewno się nie nudzi.
Sania. Remi.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Ivica Olić. Luka Modric. Ivica Olić. Sagna. Benzema. Remi. Ribery. Gurków. Remi! Luka Modric. Mexes. No i przejęli w ostatniej chwili. Ivica Olić. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. Ribery. Gurków. Ale świetna szansa teraz! Benzema! Uderzenie w stronę bramki. Minimalnie nieudanie. Diarra. Evra. Benzema. Przeciwnik traci piłkę, nie ma faulu. Ivica Olić. Gwizdek, rzut wolny.
Et on jouera une minute de temps additionnel.
Evra. Diarra. Benzema. Remi. Dobre, ofensywne wyjście. No, mogą zdeprymować przeciwnika takim długim okresem rozgrywania. Broni, ale piłka w grze. Sędzia zakończył pierwszą połowę. Niewiele działo się do przerwy.
A spodziewaliśmy się przecież ciekawego spotkania.
Et de rentrer dans l'enceinte du stade avec des fumigènes.
Obie drużyny już na boisku. Gwizdek sędziego, rozpoczynamy drugą połowę. Przypominam, prowadzi Francja. Oddał piłkę. Remi. Szansa! Jest gol! No i drugi gol na jego koncie. Zapowiada się na hat-tricka.
Szczęśliwie, troszkę wyżej i nie byłoby gola.
Ivica Olić. Ma wolne pole, no zdecyduje się na centrę. Wybili piłkę, ale będzie rzut rożny.
Ivica Olić. Obrońca blokuje tę centrę. Diarra. Piłka wciąż w grze. Luka Modric. Dobra okazja! No, brawo dla bramkarza, nie wypuścił piłki z rąk. Ribery. Remi. Gurków.
Kiepska interwencja, na szczęście niezły refleks.
Ribery. Dobrze dograł. Gurków. Brawo, obrońca przejmuje piłkę. Petric. Ivica Olić. Wymanewrował obrońców, no i teraz... Jest oka... Słupek! Piłka wraca do gry. Nie może być inaczej. Rzut rożny. Ribery. Benzema. Szkoda, że nie opanował tej piłki. A udało mu się odebrać piłkę. Benzema. Zgadzam się z decyzją arbitra. Był spalony. Wprawdzie minimalny. Dwóch rezerwowych gotowych do wejścia. Piłka wysoko, ale do celu. Benzema. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Dobrze się pokazał. Dobra piłka teraz do kolegi. Strzał, ale tuż obok bramki.
Szkoda tej okazji, szkoda tej akcji. Doskonale wyszedł na pozycję, ale strzał był niecelny.
Ribery. Sagna. Remi. Benzema. Oddaje strzał. Po gwizdku rzut wolny dla Francji. Upomnienie, nie ma kartki.
Ale jeżeli nie będzie uważał, dostanie ją w dzisiejszym meczu.
Podanie. Zatrzymany atak. Od rzutu z autu rozpoczną grę.
Chers supporters, je vous rappelle qu'un gala de bienfaisance sera organisé à l'issue de ce match dans l'enceinte du stade au profit des anciens grands joueurs du club.
No i będziemy mieli zmianę i to aż trzech zawodników na raz. Wydaje się, że teraz pójdą do przodu. Nie powinni z tym zwlekać, bo czas ucieka, a straty trzeba odrabiać.
To na pewno jest prawda. Zobaczymy, jakie przyniesie rezultaty.
W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Diarra. Diarra. Benzema. Leko. Dario Srna. Przechwyt, ale nie opanował. No świetnie są zgrani. To się nazywa kolektyw.
Dzisiaj przerwanie ich akcji to spory wyczyn.
Może się z tego rozwinąć ciekawa akcja. Strzela! No i znowu gol. Nie oszczędzają rywali. Sprawiał im dzisiaj mnóstwo kłopotów. Sprawił kłopot po raz trzeci. Hat-trick. Mądra decyzja trenera, właściwa reakcja na wydarzenie na boisku.
Tak, jeśli marzą o korzystnym rezultacie, muszą zabrać się do odrabiania strat.
Nie minę się z prawdą, jeśli powiem, że jest to bardzo jednostronny mecz. Ivica Olić. Ma trochę zablokowany strzał. Jara. Benzema. Wspaniale przechwycił. Eduardo. Luka Modric.
Ależ słabe krycie.
Kapitalnie broni.
Walczy jak lew o zachowanie czystego konta w całym meczu. Broni fantastycznie.
Leko. Petric. Dośrodkowanie. Dobra interwencja bramkarza, ale piłka dalej w grze. Sędzia przerywa grę. Rzut wolny. Simunic. Ivica Olić. Galas czysto i poprawnie.
Ribery. Niełatwo jednak przedrzeć się przez obronę rywala. I kolejny gol dający im wysokie prowadzenie.
Mimo że prowadzą, zdobywają jeszcze jednego gola, jak widzimy w powtórce.
Z przyjemnością oglądamy ich dzisiejszą grę. Zdeklasowali rywali. Zaczynamy być świadkami bardzo jednostronnego widowiska. Eduardo. Mecz dobiegł końca. Koniec spotkania to była kwintesencja wszystkiego, co najlepsze w futbolu.
Zaprezentowali dzisiaj kunszt, finezję.